Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Państwu B M W serii jeden sto szesnaście i, auto z dwa tysiące dziewiątego roku po liftingu, sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące przebiegu, przebieg udokumentowany. Eee, Radio tutaj ma delikatnie wylane piksele. Klimatyzacja jest sprawna, sześciobiegowa skrzynia manualna. Wszystkie szyby elektryczne oraz lusterka. Bardzo atrakcyjny biały kolor. Samochód jest świeżo przywieziony z Niemiec, przygotowany do rejestracji. Całe auto jest w pierwszym fabrycznym lakierze. Żaden element nie był ponownie malowany. Tutaj z tyłu jest taka delikatna obcierka. Tak to wygląda. Auto nie posiada tutaj większych rys ani wgnieceń, poza tym opisanym na prawym tylnym błotniku. Silnik, skrzynia, zawieszenie pracują bez zarzutów. Auto po, po, po przywiezieniu nie było prane. Zostało tylko umyte i odkurzone. Więcej informacji pod numerem telefonu. Auto do obejrzenia w Ostrowcu Świętokrzyskim. Zapraszam do kontaktu.